Cześć, tu Jacek. I cześć, Bober, zębacz. Na szczęście ząbki, trzeba potargać. Dziś mamy premierę, czy tam wznowienie 500 tysięcy złotych w banku. Za dyszkę. Można wygrać 10, 20, 50, 100, 200, 500, 1000, 20 tysięcy i 500 tysięcy. A stówką bym nie pogardził. Zakupiłem dwie sztuki. Tak jak mówię, nie rzucam się zaraz na głęboką wodę, że tam z 5 czy ile, no mniej stratny będę. A co ma być, to będzie. Albo jest, albo nie ma. Dobrze, z numerem 3 i z numerem 12. No to zaczynamy od trójeczki. Szukamy liczb i szukamy złota i nie wiem, co to jest, brama czy coś tam. Nieważne, ważne, żeby było. Jak znajdziemy tą zamek, czy co to jest, brama, nie wiem. To dwukrotność. No to jedziemy tam. <clears throat> 23, 3, 33, 2 i 27. No to jedziemy. 35, 5, a mamy 3, ach, 24, obok 31, 18, 12 nie ma, 7 też nie ma, 22, wiadomo, że obok, 40 i 8. Mamy 21, 38, 34, same oboczki, 28, następny, <clears throat> 37, mamy 15, 16, 26, następny obok, 1 znowu i 4, czyli przegrane DJG. Z numerem 3 przegrana. No to numer 12. A mamy 25, 32, 1, 35 i 37.
Tu już się odkryło, ale to nic. <clears throat> 39, 34. Mamy te podwójne. Bank to jest, o! Czyli mamy bank. I już wiem, że tu jest 10 zł, bo mi się odkryło. To już mamy 20 zł, czyli już mam zwrot. 9, 5, 19, 28, 27, 11, 7. Czy coś dojdzie? Chyba nie. 6, 31, 36, ale po środku 3, 13, 38, 18, 14, 33 i 40, czyli nic nie doszło. Mamy bank i 20, bo raz dwukrotność, czyli dwie dyszki. Czyli GGG, czyli się wróciło. Czyli podsumowując, 20 zł wydane na dzisiejsze zdrapeczki i 20 zł zwrot, bo tu mamy podwójnie. Wczoraj w ostatnim, już przed zamknięciem o godzinie 20 kolektury jeszcze wysłałem sobie Keno i wpadło 250 zł. Wysłałem 5 piątek. Szkoda, że nie podwoiłem albo potroiłem, bo by było 500 albo 750, no ale dobre i 250. Na sam koniec wpadło. Także nie jest źle. Trochę lotto oddało to, co człowiek już władował. Dobrze, tak że dzisiaj mamy 20 zł wydane i 20 wygrane, czyli na zero. Pozdrawiam wszystkich. Dzisiaj już słoneczko świeci. Chociaż był przymrozek, bo białe dachy, ale już inaczej się patrzy na ten świat, jak słoneczko świeci. Życzę wszystkim dużo zdrowia. Trzymajcie się. Do następnego. Hej, pa! Aha, łapki jeszcze zostawcie i subskrypcję, bo do tego 1000 chciałbym dobić. Także Bober żegna. Zębaczu. Trochę szczęścia przynosi ostatnio coś. Zęby trzeba utargać. <laughs> Dobra. To do następnego. Trzymajcie się. Pa, pa.